Dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale Marta Sapielak DIY Garden. Ostatnio wpadło mi kilka bardzo ciekawych zapytań dotyczących jednej rośliny albo jednej grupy roślin, bo to były zapytania zarówno dotyczące rododendronów, jak i azalii. Czy i kiedy przycinać azalie i rododendrony i czy w ogóle się przycina azalie i rododendrony? I słuchajcie, stwierdziłam, że to jest bardzo ciekawy temat, bo różne opinie krążą w internecie. Bardzo często ostatnio na Instagramie widziałam, że nie wolno przycinać rododendronów, a to nie jest tak do końca prawda. Każdą roślinę można przycinać. Słuchajcie, dzisiaj właśnie będzie o przycinaniu rododendronów i azalii i powiem Wam, kiedy można przycinać, czy warto przycinać, a jeśli przycinamy, to jakie są daty. Zapraszam na kolejny odcinek. Moi drodzy, bardzo ważne pytanie, które powtórzyło się kilka razy w przeciągu ostatnich 3 tygodni. Czy przycinać rododendrony teraz na wiosnę? Czy w ogóle przycinać rododendrony i azalie? I czy w ogóle te rośliny się przycina? Tutaj, słuchajcie, mamy przepiękny okaz rododendrona Cunningham White. To jest bielutka odmiana, która niestety w tamtym roku nie zakwitła. Nie zakwitła tylko z jednego powodu, bo wszystkie te pąki, które teraz tutaj widzicie, zmarzły. Kwitły mi tylko 2 kwiaty. Cała reszta, a raz Wam tutaj pokażę, po prostu była zmrożona. One były cały czas zielone, ale w środku jak otworzyłam, to wszystkie płatki były brązowe. Niestety w tamtym roku było tak, że grudzień był bardzo ciepły, bardzo deszczowy, a potem pod koniec grudnia, bodajże początkiem stycznia były takie 3 dni ze spadkiem u nas minus 30. I te 3 dni wystarczyły do tego, żeby wszystkie te pąki zważyć. No i stało się jak się stało w tamtym roku. Ten pięknie zapąkowany, identycznie jak w tym roku rododendron, nie zakwitł. I teraz tak, pytanie, czy przycinać rododendrony? Tak, oczywiście rododendrony przycinamy, ale musimy pamiętać, kiedy to przyciąć, bo rododendron jest, tak samo jak azalie zresztą, jest rośliną, która po przekwitnięciu zawiązuje pąki na kolejny sezon. Te pąki tworzą się w ciągu lata, w ciągu jesieni. Jesienią już są gotowe, a teraz już zobaczcie, one są gotowe do tego, żeby zakwitnąć. Zrobi się cieplej, buchną kwieciem. Więc przycinamy, jeśli chcemy sobie zagęścić nasz rododendron, bo z jakichś powodów wyciągnął się, albo jakaś choroba grzybowa, Wkroczyła na tutaj liście i te liście są brązowe, są poparzone i my chcemy, żeby ten rododendron od nowa uzyskał świeżość i pięknie wyglądał, był piękny, zielony. To taki rododendron przycina się zaraz po kwitnięciu. Po kwitnięciu również powinno się wyłamać wszystkie przekwitłe pąki, po to tylko, żeby nie zawiązywały się nasiona. Ja szczerze Wam powiem, tego nie robię. Mam ten rododendron tutaj od 10 lat i ani razu nie wytrącałam tych przekwitniętych kwiatów. I one nigdy mi nie zawiązały, słuchajcie, żadnego nasionka. Także to już jest, jeśli macie czas, to usuwamy, nie macie, to po prostu zostawiamy i też to wszystko będzie. I w tym czasie, kiedy wytrąca się te przekwitnięte kwiaty, można zrobić taki zabieg zagęszczający, albo w momencie, gdy nasz rododendron, tak jak tutaj, wchodzi nam w ścieżkę, można skrócić, tak jak ja sobie tutaj będę przycinać, skrócić te pędy, no i wtedy on się nam jeszcze bardziej zagęści od środka, a nie będzie nam wchodził tutaj w tą przestrzeń, którą sobie przechodzę. Albo jeśli mamy posadzone gdzieś za blisko innych drzew i po prostu tam nie ma dopływu powietrza, nie ma dopływu światła, to można skrócić nawet takie pędy o połowę. I uwierzcie mi, że no one nie zakwitną kolejnego roku, te pędy, ale już w drugim roku po przycięciu jak najbardziej pojawią się rozety właśnie z takimi pąkami. Przycinamy zaraz po kwitnieniu. To jest taki zabieg, który można sobie zrobić. Aczkolwiek słuchajcie, to są... Ja przycinam tylko tutaj z tej strony, jak widzicie, bo by mi to weszło, ten rododendron po prostu wszedłby mi tutaj w ścieżkę i już bym nie miała przejścia. Tutaj go nigdzie nie przycinam i on się tak pięknie sam zagęszcza, bo to są rośliny, które nie wymagają aż tak drastycznych corocznych przycięć. Więc możemy to jak najbardziej, słuchajcie, pominąć, ale gdyby ktoś chciał, to tak można rododendrony i azalie przycinać. Natomiast słuchajcie, jest jeszcze jedno cięcie i to jest cięcie takie po zimie. Jeśli widzimy, to jest sanitarne po prostu, czysto sanitarne. Jeśli widzimy, że któreś pędy są porażone przez grzyb, albo są przemarznięte, albo są połamane przez śnieg. W tym roku akurat tego śniegu takiego mokrego za dużo nie było, więc tutaj nie miało się co połamać. Ale jeśli coś takiego mamy, to jak najbardziej wszystkie te gałęzie możemy usunąć. To wcale tej roślinie nie zaszkodzi. Zaraz Wam z bliska jeszcze pokażę, jak rododendrony wypuszczają, na jakiej zasadzie one budują sobie te nowe rozety i o co mi chodziło z tym przycinaniem pędów.
O co mi chodziło z tymi pąkami, z wyłamywaniem tych przekwitniętych pąków? Słuchajcie, tutaj widzicie na przykład mamy taki zmarznięty zeszłoroczny pąk. Jeden, drugi, każda tutaj rozeta, tutaj wyżej też. Ja, jak widzicie, tego nie usunęłam. Natomiast w tym miejscu, gdzie w tamtym roku był, no tutaj powinien być piękny kwiat, on sobie z tego miejsca wypuścił w tym przypadku 3 kolejne rozety. I w ten sposób nasze rododendrony się zagęszczają. Ale jeśli oczywiście mamy takie przypadki, że to coś się podziało niefajnego i jeśli utniemy na przykład tą gałązkę tutaj niżej, o w tym miejscu, to ona, słuchajcie, ona nam się fajnie też zagęści. Więc jak najbardziej te rododendrony można przycinać. A to, tak jak wspomniałam, jest mój egzemplarz bardzo mocno zapąkowany. Mam nadzieję, że w tym roku Wam go pokażę. W pełni kwitnienia w odmianie Cunningham White. Stanowisko dla rododendronów powinno być kwaśne, takie półcieniste, lekko, nie za bardzo nasłonecznione. Na pewno na takiej mega południowej wystawie te rododendrony czy azalie nam nie wyjdą. Raczej staramy się sadzić takie rośliny w półcieniu. Za dużo słońca będzie palić te skórzaste liście. Na pewno nie sadzimy ich w przeciągach, bo zimne właśnie wiatry takie w mroźne dni mogą spalić nam pąki, więc unikamy również przeciągów. Możemy podsypywać fusami z kawy, które nam dodatkowo zakwaszą ziemię. Możemy podsypywać fusami z herbaty. Można też rododendrony sadzić w specjalnych mieszankach ziemi przygotowanej właśnie dla roślin kwaśnolubnych. Ja, słuchajcie, z ręką na sercu przyznam Wam się, że tutaj nie zakwaszałam specjalnie ziemi pod tego rododendrona, nie wymieniałam ziemi w całym ogrodzie. Jest tutaj odczyn ziemi lekko kwaśny do obojętnego i wszystkie rośliny naprawdę super sobie radzą, więc naprawdę tutaj nie stosuję żadnych dodatkowych zabiegów zakwaszających ziemię pod tym rododendronem. Raz w roku rododendron dostaje bardzo dużo przekompostowanego obornika i w sumie na tym moje zabiegi pielęgnacyjne się kończą. Nie mam też problemu z opuchlakami, <clears throat> więc naprawdę rewelacja, bo nie muszę walczyć z tymi stworami, które podżerają i korzenie, i potem włażą na liście. I te liście nie, no po prostu brzydko wyglądają, ale też cała roślina cierpi, bo nie dość, że ma podgryzione korzenie, to jeszcze jest osłabiona, a jak osłabiona roślina, to wiadomo, że chwytają się różne choroby grzybowe. Mój egzemplarz, jak widzicie, wygląda tak.
Żadnych oprysków na niego nie stosuję, no bo nie wymaga takich. I tak sobie pięknie rośnie. Słuchajcie, ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Piękną mamy pogodę. Jak widzicie, dzisiaj jestem w sweterku i lekkiej kamizelce. Coś jednorazowego ta pogoda. No i co? Słuchajcie, zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję ślicznie.